Zapraszamy na audycję Książka na fali w każdą niedzielę w Radiu Fiat.
W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach literackich, dyskutujemy, polemizujemy i przekazujemy to, co w książkach najważniejsze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali.
Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę w Radiu Fiat.
Witamy w kolejnym wydaniu cotygodniowej audycji Książka na fali. Przy mikrofonie Agata Olszta.
I Karolina Kołacz. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj przychodzimy do Was z trzema kolejnymi, na pewno wartymi uwagi książkami. Mamy nadzieję, że po wysłuchaniu dzisiejszej audycji sami do tych książek zajrzycie. Nie przedłużając, zajrzyjmy do pierwszej książki. Jest to Droga do szczęścia arcybiskupa Fultona Sheena, wydawana przez Edycję Świętego Pawła.
Przybliżę Wam kilka słów o autorze. Arcybiskup żył w latach 1895-1979. Był wykładowcą na Katolickim Uniwersytecie Ameryki w Waszyngtonie oraz Kolegium Świętego Edmunda w Anglii. Powszechnie znany z licznych programów radiowych i telewizyjnych, w których głosił prawdy Kościoła. Autor ponad 90 książek. Nakładem edycji Świętego Pawła w Polsce zostały wydane inne książki arcybiskupa Sheena, m.in. Droga do pokoju serca.
Książka jest swoistym antidotum na współczesne czasy. Arcybiskup Sheen przypomina nam, że żyjemy w czasach, kiedy ludzie są raczej kontrolowani niż sami sprawują kontrolę. Tak bardzo skupiliśmy się na rządzeniu tym, co poza nami, że zupełnie przestaliśmy zarządzać sobą.
Dzięki tej publikacji możemy to zmienić. Jest ona przewodnikiem ukazującym drogę do pokoju, nadziei i zadowolenia z życia. Przekazuje Ewangelię miłości w prosty oraz bardzo praktyczny sposób. Pomaga uporządkować swoje życie, przywrócić godność, szacunek, wskazuje najlepszą drogę do osiągnięcia celu życia, które kończy się zbawieniem.
Tytułowa Droga do szczęścia jest drogą do Boga. Autor pokazuje, jak powinniśmy postępować na różnych płaszczyznach życia, takich jak praca, miłość, wychowanie dzieci i młodzieży, czy wewnętrzny spokój, aby osiągnąć najważniejszy cel, czyli zbawienie. Trudne zagadnienia tłumaczone są na prostych przykładach z odniesieniem do codzienności. Mimo wszystko należy czytać tę książkę dokładnie, ze zrozumieniem, aby jak najwięcej z niej wynieść.
Jak wskazuje sam autor, książka została napisana w konkretnym celu. Jest nim niesienie ukojenia, uzdrowienia oraz nadziei wymęczonym sercom. Umysłom ma ona przynieść prawdę i oświecenie, z kolei ludzkiej woli dobro, stanowczość oraz siłę. Materiał zawarty w publikacji opiera się na specjalnie dobranej i przemyślanej metodyce. Polega ona na zastosowaniu odwiecznych zasad, zarówno moralnych, jak i duchowych, do podstawowych problemów, z którymi mierzy się współczesny człowiek.
Cały przewodnik został napisany w duchu miłosierdzia, miłości do Boga i do bliźniego.
Każdego człowieka tworzą jego myśli, decyzje oraz wybory. To od nas zależy, czy będziemy szczęśliwi. Warto wspomnieć o przejrzystej i estetycznej szacie graficznej, dzięki której lektura jest prawdziwą przyjemnością. To książka odpowiednia dla wszystkich, którzy poszukują swojej indywidualnej drogi do osiągnięcia prawdziwego szczęścia. Publikacja z pewnością nakieruje na odpowiedni tor.
Jesteśmy przekonane razem z Agatą, że spodoba Wam się ta książka, więc sięgnijcie do niej, do Drogi do Szczęścia z wydawnictwa Edycja Świętego Pawła.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat. Następną książką, o której chcemy Wam powiedzieć, jest książka księdza Mateusza Dutkiewicza 30 twarzy Maryi z wydawnictwa RTCK, czyli Rób to, co kochasz.
Na początku poznajmy bliżej księdza Dutkiewicza. Jest to ksiądz posługujący w diecezji bielsko-żywieckiej, członek Towarzystwa Teologów Dogmatyków, prywatnie pasjonat hokeja na lodzie i na rolkach, a także żeglarstwa i narciarstwa. Na co dzień aktywnie pracuje z młodzieżą, promując zdrowy dla ciała i ducha styl życia.
Jako przykład człowieka spełnionego w 100% ksiądz Dutkiewicz podaje Maryję. Skąd u autora taka pewność? Ponieważ została wzięta do nieba z duszą i ciałem. To zupełnie tak, jakby Pan Bóg chciał jej powiedzieć: kocham cię całą, z ciałem i duszą. Te same słowa Bóg przekazuje także nam. Nasuwa się zatem pytanie, jak przeżyć własne życie, aby móc te słowa kiedyś usłyszeć? Książka przybliża życiową drogę Maryi, abyśmy i my mogli rozwijać się w różnych obszarach życia, a przez to osiągnąć świętość.
30 twarzy Matki Bożej autor przedstawia nam nie bez powodu. W każdym rozdziale ksiądz Dutkiewicz bierze na warsztat kilka wezwań zaczerpniętych z litanii loretańskiej. Pozwolą one zachwycić się Matką Boga, a następnie sobą, ponieważ przyglądanie się tej, która zmieniła oblicze ziemi, to opowieść o nas samych i o tym, do czego jesteśmy zaproszeni.
Może pojawić się w naszych głowach pytanie, czemu litanie są tak ważne? Chyba każdy, kto jest w jakimkolwiek związku, dobrze wie, że nie wystarczy powiedzieć kocham cię tylko raz, aby bliska nam osoba czuła się kochana przez całe życie. Litanie pomagają nam w wyrażaniu miłości poprzez słowa. Taka umiejętność jest ważna w budowaniu każdej dojrzałej i trwałej relacji.
Dzięki książce możemy spojrzeć na litanię loretańską jako na list miłosny, a nie tylko jako na modlitwę szturmową.
30 twarzy Maryi można przeczytać jak każdą inną książkę. Od deski do deski. Można również potraktować treści w niej zawarte jako inspirację do codziennej pracy nad sobą przez najbliższe 30 dni albo w dowolnym innym odcinku czasowym. To ty decydujesz.
Odpowiedzmy sobie na pytanie, kto powinien sięgnąć po książkę księdza Dutkiewicza. Każdy, komu zależy na całościowym rozwoju ducha i ciała. Ten, kto chce pogłębić relacje z Bogiem, a przez to z sobą samym. Każda osoba, która powinna poprawić relacje z bliskimi i odnaleźć w nich nową jakość. Ludzie, którzy nie tylko chcą czcić Maryję, ale też zacieśniać z nią więź, naśladować ją. Wszyscy ci, którzy nie widzą sensu w robotycznym odmawianiu konkretnych formuł i chcą ożywić swoją rozmowę z Bogiem. Po książkę powinni sięgnąć również ci, którzy chcą zrozumieć, po co urządza się majówki, a także co oznaczają bardziej enigmatyczne zwroty używane w litanii. Domie złoty lub różo duchowna.
30 twarzy Maryi to propozycja, która zaspokoi wszystkie wyżej wymienione potrzeby.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Kolejną książką, którą chciałyśmy się z wami podzielić, jest dzieło biskupa Artura Ważnego Jesteś źrenicą Boga, wydawane przez Biblos.
Biskup Artur Ważny, od wielu lat kapłan, zajmuje się sprawami trudnymi w diecezji tarnowskiej. Jako duszpasterz akademicki regularnie jeździł na przystanek Woodstock w ramach akcji Przystanek Jezus, gdzie pomagał młodym ludziom uporządkować własne życie i powrócić do Boga. W późniejszych latach posługi został dyrektorem Wydziału do Spraw Nowej Ewangelizacji, diecezjalnym egzorcystą i ojcem duchownym kapłanów.
Książka jest zbiorem konferencji kerygmatycznych, jakie biskup Artur Ważny wygłosił podczas festiwalu Strefa Chwały w Starym Sączu w lipcu 2021 roku. Ideą tego festiwalu jest połączenie rekolekcji uwielbieniowych z wakacyjnym wypoczynkiem. Brzmi przyjemnie, prawda? Dlatego właśnie język, jakiego używa biskup Artur, charakteryzuje się prostotą, wieloma odwołaniami do sytuacji z życia codziennego, przystępną składnią i bardzo swobodnym stylem.
Jesteś źrenicą Boga to pierwsza pozycja z serii, która w zamierzeniu wydawnictwa Biblos ma złożyć się na kompletną, na tyle, na ile to możliwe, edycję wypowiedzi duszpasterskich biskupa Artura Ważnego. Książka jest podzielona na 4 segmenty. Można powiedzieć, że wspólnie owe segmenty tworzą Boże Ciało. Kolejno Boże źrenice, uszy, dłonie, a finalnie właśnie ciało.
W każdym rozdziale autor porusza inne zagadnienia natury teologicznej, ale omawia je w przystępny sposób.
Używając do tego własnych doświadczeń oraz przykładów powszechnie znanych. Najważniejsze wnioski autor wyróżnił kolorową czcionką. Nie oznacza to jednak, że do lektury mamy podchodzić z mniejszym skupieniem. Wręcz przeciwnie.
Rozważania autora zamyka bardzo trafna klamra kompozycyjna. Nie będziemy zdradzać szczegółów. Aby się przekonać, jak ważne treści płyną z książki, odsyłamy do publikacji i gwarantujemy, że warto.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Podsumujmy zatem. Dzisiaj przekazałyśmy Wam z Karoliną trzy książki. Dla zapominalskich jest to książka Droga do szczęścia arcybiskupa Fultona Sheena, wydawana przez edycję Świętego Pawła. Następnie książka 30 twarzy Maryi autorstwa księdza Mateusza Dudkiewicza, wydawana przez RTCK oraz omawiana jako ostatnia książka pod tytułem Jesteś źrenicą Boga biskupa Artura Ważnego, wydawana przez Biblos. Wszystkie te trzy książki zdecydowanie będą doskonałym ubogaceniem Twojej biblioteki, dlatego zachęcamy, aby,
Zapoznać się z tą pozycją książkową jedną, drugą i trzecią.
a najlepiej wszystkimi trzema naraz, ponieważ każda z nich jest inna, porusza inną tematykę, ale zdecydowanie każda z nich zasługuje na Twoją uwagę.
I na pewno Wam się wszystkie spodobają, więc zapraszamy do czytania, bo warto.
Dzisiaj to by było na tyle. Przy mikrofonie Agata Olszta.
I Karolina Kołacz, do usłyszenia.
Do usłyszenia już za tydzień o tej samej porze.
Zapraszamy na audycję Książka na fali w każdą niedzielę w Radiu Fiat.
W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach literackich, dyskutujemy, polemizujemy i przekazujemy to, co w książkach najważniejsze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali.
Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę w Radiu Fiat.